Cześć, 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 witam Was serdecznie, mówi Ania i witam Was na moim kanale. No i czas na kolejną listopadową tygodniówkę, którą teraz będę robić. Tym razem nie mam już Gimlego, więc pójdzie mi szybko. Mam nadzieję, że się nic nie będzie trzęsło. Nic nie będzie spadało. Zrobiłam inspekcję, co pozlatywało podczas tworzenia poprzedniego filmu, więc już wiem, co pozlatywało. I nie ma lekko z takim młodym kotem. No ale jest też bardzo śmiesznie. W samych tygodniówkach tutaj... A, dobra, nieważne. Zrobiłam błąd, nie robiąc błędu. Bo tak, co ja mam tutaj w poprzednim odcinku, w poprzednich odcinkach, oprócz rozrabiającego Gimlego? Więc mam jesień, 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 jesień. I tu mi zostało jedno miejsce, ale to nie jest taki głupi pomysł, bo pierwotny pomysł, jak widać, był nawet, żeby tutaj zostawić wolne, ponieważ to jest tydzień wyjazdowy i no myślę, że jakieś tam drobne pamiątki, może jakieś bilety ze zwiedzania czegoś lub inne rzeczy będą, lub jakieś fotki, więc to nie przeszkadza. Teraz sobie tylko będę musiała przenieść to tak tutaj sobie, tutaj przetnę, ponieważ jest Dutch Door. I jak widać nawet w takim małym formacie, bo to jest w sumie nieduży format planera, ten Dutch Door się sprawdza i jest zupełnie przyjemny. Muszę powiedzieć, że bardzo zawsze kochałam te B5 jako zeszyty, ale muszę te powiedzieć, że no teraz mi pasują te małe. Co ja tu mogę dać? Mam piękną taśmę, ale jej nie dam, ponieważ jest mega szeroka. Bardzo ją lubię, ale jest za szeroka. Zastanawiam się, co tutaj, jaką taśmę dać. Tak, kalendarz już był. Czy mam tu jakąś jeszcze ciekawą? Czy jakieś ciekawe taśmy mam? Może dam taką. Troszkę krzywo się przykleiła, ale trudno. Gdzie mam nożyczki? Tu.
Tak patrzę, czy mi się zmieści w tym miesiącu, w tym planerze jeszcze grudzień, czy po prostu nie trzeba będzie go się jakoś z tym grudniem troszeczkę ścieśnić, bo w sumie dla mnie fajniej by było jednak mieć planer po prostu na, no powiem tak, nowy rok jest taką datą zupełnie niepraktyczną i symboliczną, bo w sumie ani to zmiana pół roku, ani zmiana roku szkolnego, ani nic. Ale jednak jakoś tak wygodnie się liczy. Nie wiem, czy też tak macie. Czas, w którym obchodzimy nowy rok, z punktu widzenia takiego praktycznego jest zupełnie, powiedziałabym, od czapy. Tak w ramach nauki języka miałam pomysł, że jak będę w Hiszpanii, żeby sobie tam kupić kalendarz. Taki normalny. Musiałby być oczywiście ładny, no bo wiadomo, musi mieć ładną okładkę, praktyczny układ. No wtedy, co prawda, nie będę robiła takich rozkładówek, jeżeli coś takiego trafię. Tak się zastanawiam właśnie, czy w ramach otaczania się językiem nie zrobić czegoś takiego. Tak tutaj to jest przy jedynce, więc teraz... A tutaj sobie dam tą taśmę taką wąską. Tylko już taki ma, powiedziałabym, słabawy klej. Więc prawdopodobnie trzeba będzie ją troszkę poprzytrzymywać innymi naklejkami. Tak sobie pomyślałam, czy by tak czegoś nie poszukać. Oczywiście ja jestem, jeśli chodzi o kalendarze, bardzo wybredna. Więc szansa, że znajdę coś, co będzie mi się podobać i zewnętrznie, i wewnętrznie, że tak się wyrażę, jest nieduża, ale zobaczymy. Może go będę jakoś inaczej od wtedy ozdabiać. No i tak. O, całkiem fajnie. Dobra, nie wychodzimy tutaj.
Ja zasadniczo kiedyś sobie kupiłam, rok temu, a propos kalendarza, tylko polskie wydanie, bardzo fajną rzecz, która wtedy się dla mnie językowo okazała jeszcze za trudna. <laughs> Natomiast myślę, że teraz do tego podejdę. Właśnie kalendarz niedatowany, planer z lekcjami i właśnie po hiszpańsku. Bardzo, ktoś to w Polsce fajny wydał. I bardzo ładne takie i słówka są, jak i zadanka są do porobienia i miejsce na zapiski. I tak sobie teraz, wtedy mi po prostu, no, jak kupiłam go rok temu, no to moja umiejętność wyrażenia czegokolwiek w tym języku, powiedziałabym, była niewielka. No troszkę tutaj przerwę zostawiam, ale ja sobie tu chyba coś wkleję. Teraz jest znacznie, znacznie lepiej. Więc myślę, żeby do niego po prostu wrócić, do używania go. Coś chciałam, coś chciałam. Tak, tutaj chciałam coś wkleić. Taki mały borderek. Albo dobra, za chwilkę. Gdzie jest pomarańczowy? No podoba mi się ten pomarańczowy. Muszę znaleźć, czy nie mam innego. Chociaż może go po prostu wypiszę już do końca. W ramach właśnie nauki, żeby tam prowadzić może bardziej taki, no coś innego niż tutaj oczywiście. No bo bez sensu jest pisać dwa razy to samo. Chociaż może zobaczę, może go będę prowadzić od początku przyszłego roku na przykład. Chociaż tak mi trochę szkoda by było, bo tam jest mało miejsca na na przykład wklejanie różnych rzeczy. Tak jak ja mam tutaj zdjęcia czy jakieś bilety, to jednak tego nie ma tam. Bo te wolne miejsce jest wykorzystane właśnie na zadanka różne. Ćwiczenie słownictwa, trochę gramatyki, tak ogólnie trochę wszystkiego. Pomysł bardzo fajny. Myślę, że sobie właśnie w ramach nauki wrócę do tego. I myślę, że będzie mi łatwiej już teraz pisać to, co mam po hiszpańsku, bo już umiem znacznie więcej niż umiałam wtedy. Oczywiście zawsze to z nauką języka jest tak, że pisanie idzie o wiele łatwiej, przynajmniej mi. I o ile pisać z kimś mogę już praktycznie bez problemu, no to z mówieniem to jednak wymaga to, no, nie mam takiej biegłości, muszę właśnie zacząć jakoś tak gdzieś bardziej ćwiczyć. Owszem, chodzę na lekcje, ale to jest raz w tygodniu, to jest mało.
To jest zdecydowanie za mało, żeby tak po prostu ćwiczyć głowę w myśleniu w tym języku. Myślenie to jest jeszcze pół biedy, bo myśleć łatwo, łatwiej niż mówić. Nie wiem, czy też tak macie w językach obcych. Ja przykładowo po angielsku bez problemu, o wiele też lepiej myślę niż mówię. Bo jednak mówienie w obcym języku jest troszkę stresem. Chociaż w angielskim to już może niekoniecznie. Linijki. Właśnie przy okazji porządków po Gimlim. Wśród moich planerów znalazłam tamten hiszpański, myślę, o, zapomniałam, że go mam. No i tutaj te rameczki zrobię. Więc pomysłów na planery mam. W sumie ciekawa jestem właśnie, czy umiałabym wrócić do takiego klasycznego kalendarza. W sumie te, powiedziałabym, w stylu art bullet journal prowadzę już od, powiedziałabym, dość dawna. W sumie to już ładnych parę lat będzie. Nie mam może takiego dużego stażu jak niektóre dziewczyny, które pokazują naprawdę bardzo ładne planery. Mój jest taki, powiedziałabym, trochę jest chaotyczny, nie jest perfekcyjny, ale nie musi. Dobra, więc tak, tutaj mam te wszystkie podstawowe rzeczy ogarnięte. Mam tutaj naklejki jeszcze z poprzedniej, z tego zestawu, który tam używałam chyba w sierpniu. Jako że są to moje, a nie mam plotera, to muszę je wycinać. Ale myślę, że plotera się nie dorobię. Już. Kiedyś o nim myślałam. Zawsze były jakieś tam ważniejsze rzeczy. O, całkiem fajnie. Patrz, czy jest tutaj gdzieś nacięcie to na papierze, ale chyba nie ma.
No i słuchajcie, tak sobie rano siadłam w niedzielę po zmianie czasu, więc wstałam <laughs> wedle starego czasu. W sumie tak się obudziłam. Ale już prawie cały listopad jest ogarnięty. Jeszcze będzie jedna tygodniówka w listopadzie, taka, którą zrobię. No i potem będę zastanawiać się, jak ja ten grudzień tam zmieszczę. Czy uda mi się zmieścić w tym planerze, czy też nie. No i dobra, co tu trzeba dać? Tak, żeby tradycji stało się zadość, to jakieś listki. No bo jak są, to tu mam jakieś małe, takie drobne żołędzie i grzybki. Ale do nich to by się już penseta przydała, bo są takie drobne, ale wiem, że tu była. Ktoś tam mi się dobija tutaj. Ptaszynę tutaj. No może jeszcze wrócimy do jakiejś dyni. Co prawda w poprzednim tygodniu dyni nie było. Ale zawsze mogę ją jeszcze dokleić, prawda? I już dynia jest. No to słuchajcie, ja chyba tutaj jeszcze tylko potuszuję i to będzie na tyle. Ponieważ jakoś nie mam pomysłu, co tu jeszcze podoklejać. Tak, gdzie jest szczotka, to ten pędzel taki. Jest.
No, te maski akurat ze sobą jakoś nie konweniują idealnie. No to będzie na tyle chyba. Tutaj taki chaos się zrobił. <laughs> Normalnie katastrofa lotnicza. No ale nic to. Nie wytrę przecież tego. Patrzę, czy jeszcze nie ma tego pisma, ale nie widzę. Tu mam jeszcze takie drzwi. A miałam tutaj jakąś naklejkę dać i teraz pytanie, czy dać tą? Czy ona nie jest za duża? Jest za duża. Coś tu chciałam dać w tym rejonie. No dobra. Nie do końca jest to, co chciałam dać. No to słuchajcie, tak by się prezentuje mój kolejny tydzień listopada. Jest jesiennie, dość prosto, ale kolorowo. Ładne słoneczko świeci teraz za oknem, więc nie wiem, czy nie zrobię. Tu jest. Miałam tego nie zostawiać, a w końcu zostawiłam. Znaczy tak, miałam zostawić, potem zmieniłam zdanie, a potem wyszło jak wyszło. Więc mam tak. Jak widać, naklejki zużywam te, które mam. Trudno zużywać, których się nie ma. Ale jak na razie jestem twarda i nie kupuję. Tu sobie wyjęłam jakieś inne naklejki w dużej ilości, ale w końcu nawet do nich nie zajrzałam, więc być może w ostatnim tygodniu jeszcze coś się nowego pojawi, czego nie było w tygodniach wcześniejszych, tutaj w listopadzie. Chociaż nie, tego zobaczymy. Ja na razie Wam bardzo dziękuję za uwagę, za przemiłe komentarze, za wspólnie spędzony czas. I słuchajcie, zadam pytanie, jak wasze grudnie? Już myślicie o grudniu? Jakieś motywy na grudzień?
Nie spytałam o wasze motywy listopadowe. Też się podzielcie. Czy coś takiego jesiennego, czy właśnie rebeliancko zupełnie nic nie związanego z jesienią, tylko na przykład coś baśniowego, bo w sumie listopad, jak człowiek nie lubi jesieni, zresztą listopad to już jest taka trudna jesień, to nie jest ta ładna, którą ja na przykład bardzo lubię, ze względu na ogromną ilość kolorów. Listopad to już to jest taka ta smutna, taka jesień szara. Więc może coś kolorowego. U mnie przez to, że jeszcze jest ta kolorowa jesień, jeszcze jest ładnie na dworzu, jak słońce świeci zwłaszcza, to jest jesiennie w kolorowym wydaniu. Ale pewno gdybym robiła na bieżąco, to sobie tydzień w tydzień i robiła to w listopadzie, to myślę, że byłyby zupełnie inne motywy. No ale przygotowuję sobie cały miesiąc do przodu, żeby mi było łatwiej potem. No, słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Podzielcie się swoimi pomysłami, planami kalendarzowymi w komentarzach. A ja zaraz może zrobię sobie przerwę i pójdę na spacer, bo słońce świeci, albo będę nagrywać ostatnią tygodniówkę listopada. Dziękuję Wam za uwagę i pa, pa, pa.